W minionych dniach rozmawiałam z każdym z kandydatów, który nie wszedł do drugiego etapu i mogę dziś z pełną satysfakcją zakomunikować, że doszliśmy do porozumienia. Uprzedzając ewentualne pytania, od razu wyjaśnię, że nie ma mowy o jakimkolwiek handlu stanowiskami i nikomu z tutaj obecnych nie obiecywałam stanowiska wiceprezydenta Ostrowa w zamian za poparcie mnie w drugiej turze wyborów. Dziś, Szanowni Państwo, łączy nas ponad politycznymi podziałami dobro miasta Ostrowa Wielkopolskiego oraz możliwość realizacji programu w interesie mieszkańców naszego miasta. Uważam, że zaproponowałam ambitny, prospołeczny i przede wszystkim realny oraz konkretny program pod hasłem Przede wszystkim mieszkańcy, który zyskał masowe poparcie ostrowian. Zamierzam go z wielką determinacją zrealizować, wykorzystując także najlepsze pomysły zgłoszone w trakcie kampanii prezydenckiej przez pozostałych kandydatów. Musimy bowiem w pełni wykorzystać potencjał miasta i jego mieszkańców, zlikwidować wszelkie bariery hamujące dziś rozwój i przedsiębiorczość. Będziemy zatem rozmawiać z wszystkimi środowiskami, korzystać z podpowiedzi przedsiębiorców, ludzi kultury, ludzi oświaty, organizacji pozarządowych. Położymy szczególny nacisk na wsparcie ludzi młodych, rodzin, absolwentów, którzy chcą w Ostrowie rozpocząć własną działalność gospodarczą. Wszyscy zgadzamy się co do jednego, że nasze miasto trzeba przewietrzyć, że potrzebna jest klimatyzacja, która wyeliminuje skostniały i mało przejrzysty układ polityczno-biznesowy zawłaszczający Ostrów Wielkopolski i pasożytujący na majątku komunalnym. Chcę także wszystkich poinformować, że w ostatnich dniach nasiliła się brudna i bezwzględna kampania skierowana przeciwko mnie, w której wykorzystywane są fałszywe konta na portalach społecznościowych, anonimowe SMS-y i komentarze na portalach informacyjnych. Jeszcze przed pierwszą turą wyborów doszło do kilku przypadków zerwania i kradzieży moich plakatów i banerów. Natomiast w nocy z wtorku na środę miała miejsce zmasowana akcja usuwania tych banerów z najbardziej atrakcyjnych miejsc w Ostrowie Wielkopolskim. O tym fakcie została poinformowana Komenda Powiatowa Policji w Ostrowie Wielkopolskim. Mogę tylko ubolewać, że moi konkurenci posuwają się do takich metod, ale jestem też przekonana, że zło obróci się przeciwko temu, kto tym złem się posługuje.
Chcę też wyraźnie podkreślić, że w całej dotychczasowej kampanii nie stosowałam i nie zamierzam stosować podobnych praktyk. Uważam, że są to działania niegodne osoby kandydującej na urząd prezydenta miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Tyle tytułem wstępu i mojego oświadczenia. Teraz chciałabym oddać głos panu posłowi Andrzejowi Derze.
Szanowni Państwo, ja wspieram panią Beatę Klimek z bardzo prostego powodu. W kampanii wyborczej siedzące tutaj osoby miały jedno motto. W mieście, miasto jest źle zarządzane, prezydent Urbaniak jest złym prezydentem i są potrzebne zmiany. I stąd osoba, która z tego grona dostała się do drugiej tury, ma moje wsparcie. Gdyby to był pan Klósak, też bym udzielił tego poparcia. Gdyby to był pan Stanisław Krakowski, też tego poparcia bym udzielił, bo startowaliśmy właśnie z tego powodu, że w Ostrowie Wielkopolskim są potrzebne zmiany i nie zgadzamy się z szeregiem spraw. Ja powiem tylko o tych najważniejszych. Pierwsza rzecz, która nas wszystkich tutaj łączy, to kwestia odpartyjnienia miasta. Miasto zostało zawłaszczone przez jedną partię polityczną. Dzisiaj nieważne, czy ktoś ma kompetencje, czy ich nie ma. Ważne, że jest z Platformy Obywatelskiej. Możecie sobie Państwo sprawdzić MZGM i skutki tych rządów, OZEC i skutki tych rządów. Tak to wygląda i o tym mieszkańcy mówią. Kolejna sprawa, która nas tutaj łączy, to jest kwestia nieakceptacji niegospodarności. OZEC jest klasycznym przykładem. Na sesji o tym mówiliśmy. Niegospodarność na dużą skalę. Myślę, że służby już odpowiednie tam weszły i niedługo się okaże, jaka jest prawdziwa skala. Ta, o której ja mówiłem, to w granicach 500 000 złotych z wiedzy, którą dzisiaj posiadam, jest znacznie większa, natomiast od ustalenia są odpowiednie służby, ale niegospodarność dotycząca budowy mostu na ulicy Brzozowej, gdzie tylko po to, żeby zdążyć przed wyborami, wydaje się z publicznych pieniędzy 1 800 000 złotych, jest klasycznym przykładem niegospodarności. Z mojej strony nigdy nie będzie zgody na tolerowanie tego typu zachowań i stąd nie wyobrażam sobie, aby można było popierać włodarza miasta, który toleruje tego typu zachowania czy tego typu działania. Stąd moja obecność tutaj, stąd moje poparcie. Ono jest jeszcze dodatkowo wzmocnione pewnymi tezami programowymi, które są wspólne, jeżeli chodzi o mnie i o panią Beatę Klimek. To jest wsparcie rodziny. Uważałem i uważam, że jest to bardzo ważna sprawa w Ostrowie Wielkopolskim. Zauważenie człowieka, to z czym mieszkańcy Ostrowa do mnie przychodzili, mówili, prezydent nie spotyka się z ludźmi, nie rozmawia, W programie pani Beaty, w moim programie było bardzo wyraźne ukierunkowanie na to, żeby z mieszkańcami rozmawiać, z mieszkańcami rozwiązywać problemy. Kwestia budżetu obywatelskiego również w programie pani Beaty znalazła się, w moim była również, w programie Macieja była ta kwestia. Czyli to są te rzeczy, które nas łączą. Dlatego poparcie dla pani Beaty Klimek dla mnie jest normalne, naturalne i uważam, że w Ostrowie są potrzebne zmiany i mam nadzieję, że pani Beata Klimek wygra i do tych zmian w Ostrowie oczekiwanych przez mieszkańców dojdzie. Dziękuję bardzo.
Chciał przede wszystkim podziękować wszystkim ostrowianom, którzy w tych wyborach głosowali na kandydatów mojego komitetu do Rady Miejskiej oraz na moją osobę jako kandydata na prezydenta miasta. Otrzymałem ponad 3000 głosów, za co serdecznie dziękuję, bo to jest dobry wynik i on jest przede wszystkim ważny z punktu widzenia tego, że dzisiaj siedzimy tutaj razem. Do drugiej tury wyborów wszedł Jarosław Urbaniak, który zamiast budować Ostrów buduje siłę swojej własnej organizacji politycznej oraz weszła pani Beata Klimek, która znaczącą część ostrowian przekonała do swojego programu i myślę, że również przekonała po prostu do siebie. Pokazała, że ma jasną wizję rozwoju tego, co się w mieście powinno dziać. Pokazała, że potrafi postawić na dialog, bo to, że siedzimy tutaj razem, świadczy o tym, że rzeczywiście potrafi rozmawiać ponad podziałami i myślę, że nie będzie, że będzie trafnym stwierdzeniem, jeżeli stwierdzę, że tylko ona gwarantuje to, że Ostrów może być zarządzany w sposób fachowy, ponad podziałami, bezpartyjny i myślę, że dynamiczny. Dlatego chcę powiedzieć, że popieram gorąco Beatę Klimek jako kandydata na prezydenta miasta i chciałbym bardzo gorąco poprosić wszystkich moich wyborców, żeby 30 listopada zagłosowali właśnie na nią.
Dziękuję bardzo. I pan prezydent Stanisław Krakowski.
Szanowni Państwo, tak się złożyło, że wiele punktów mojego programu, który przedstawiłem we właściwym czasie, również znajduje się w programie pani Beaty Klimek. Głównie tutaj jako pierwszy postawiłem dialog i ten dialog pewnie będzie pani Beata Klimek mogła najlepiej zrealizować. Chcę zauważyć i podziękować tym wszystkim, którzy głosowali również na mnie i na mój komitet wyborczy, ale również tym, którzy zrozumieli moje hasło. Moje hasło było bardzo trudne, jak się okazuje, do zrozumienia, bo wszyscy kojarzyli zupełnie z innym znaczeniem tych słów, niż które ja wypowiadałem. Zdecydowałem się startować, gruntownie to przemyślałem, bo nie podoba mi się styl zarządzania naszym miastem. I zdecydowanie powiedziałem dość. W stylu zarządzania naszym miastem brakuje tej myśli samorządowej. Dlatego jasno powiedziałem dość i będę wspierał panią Beatę Klimek. Zresztą to na spotkaniu mojego komitetu wyborczego z kandydatami na radnych wyraźnie powiedziałem. Cel ma być lepszy Dobry styl zarządzania naszym miastem. Dlatego jeszcze raz powtarzam, będę wspierał panią Beatę Klimek.
Mnie bardzo smuci fakt takiego dzielenia ludzi na lepszych i gorszych tylko dlatego, że ktoś ma poglądy lewicowe, prawicowe albo centrowe. To znaczy ta wojna ostrowsko-ostrowska i to dzielenie ludzi, tak jak powtarzam, na naszych i nie naszych, na lepszych i gorszych, jest po prostu czymś strasznym. Ja chcę powiedzieć, że na listach u pana prezydenta Urbaniaka, na listach Platformy Obywatelskiej jest dziś bardzo dużo kandydatów, którzy wywodzą się z SLD. I jakoś nie słyszę, żeby państwo redaktorzy z tego powodu robili jakikolwiek problem, albo żebyście uważali, że jest to coś niestosownego czy niewłaściwego. Ja dziś chcę powiedzieć wyraźnie i mówiłam to u pana w programie, ale być może komunikat nie był zrozumiały dla wszystkich. Ja buduję program dla mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego i nie dzielę ludzi na lepszych i gorszych, dlatego że ktoś jest sympatykiem Platformy Obywatelskiej, ktoś jest sympatykiem Prawa i Sprawiedliwości, ktoś jest sympatykiem Lewicy, a ktoś w ogóle nie ma żadnych poglądów politycznych, bo go to w ogóle nie interesuje. Interesuje go, żeby mieszkać w mieście, które jest dobrze zarządzane, gdzie są tanie usługi komunalne i gdzie jest perspektywa rozwoju dla jego rodziny. I to jest dzisiaj dla mnie warunek nadrzędny. Wikłanie kandydata Beaty Klimek w koneksje partyjne jest po prostu nadużyciem i nieporozumieniem. Ja u pana w programie powiedziałam, cieszę się z poparcia Lewicy, jestem dumna z poparcia Lewicy, tak jak będę dumna z każdego poparcia udzielonego mi dzisiaj w Ostrowie Wielkopolskim, bo każdy mieszka w tym mieście i nie jest lepszy i gorszy tylko dlatego, że ma sympatie lewicowe czy prawicowe.
Cena za śmieci w Ostrowie nie jest związana z ideologią, tylko ze dobrym zarządzaniem. Jakość wody, cena wody jest związana z dobrym zarządzaniem, a nie z ideologią. Ostrów potrzebuje dzisiaj łączenia, a nie dzielenia. To jedna partia zawłaszczyła, jedna partia ma profity i osoby z nią związane. W spółeczkach, niektórzy ludzie, którzy pracują, dostają lewe umowy. Ja myślę, że niedługo się wiele osób dowie. Patrzę niektórym głęboko w oczy, bo o niektórych rzeczach ja wiem i pan wie. Tylko nie wszyscy mają odwagę jeszcze dzisiaj o tym mówić.
Pan wie?
Ja miałem odwagę na sesji powiedzieć o jednym przypadku lewej umowy w OZEC-u za prowadzenie strony internetowej. Ja miałem odwagę powiedzieć. I cały Ostrów o tym mówi i wie, kto jest drugą stroną tej umowy. To ja wiem. A to się warto dowiedzieć od kolegów.
Tak?
Czy są jeszcze jakieś pytania, proszę Państwa? Bardzo proszę. Nie chciałabym, żeby ta konferencja zeszła na tego typu tory. Bardzo proszę o kolejne pytania.
Tak? Nie wiedziałeś?
Łączy nas na pewno budżet obywatelski, to o czym mówił pan poseł Dera, ta głęboka reforma całego sektora komunalnego i ta inwestycja w rodzinę, która dziś gwarantuje rozwój miasta. Powtarzałam, mówię to i będę powtarzać, że dla mnie nie ma ważniejszej rzeczy w Ostrowie niż inwestycja w rodzinę. I jestem gotowa bronić tej tezy, bo my możemy naprawdę realizować inwestycje sięgające milionów złotych, tylko z tymi inwestycjami zostaniemy sami. Dziś sprawą nadrzędną dla nas jest zatrzymanie młodych ludzi w Ostrowie Wielkopolskim, stworzenie im warunków tutaj do życia, do rozwoju i do kariery. I myślę, że ten problem zauważany jest nie tylko w Ostrowie. Ja się cieszę, że dziś tak wielu ogólnopolskich polityków z panią premier na czele mówi o tym, że należy inaczej rozkładać akcenty w programach, być bliżej ludzi, inwestować w rodzinę, bo tak należy dzisiaj patrzeć na programy, jako programy społeczne inwestujące w rodzinę.
Być bliżej ludzi.
Pora po prostu to zauważyć. I nie obrażać się na kandydata Beaty Klimek, która proponuje społeczny program, tylko zauważyć dobre elementy tego programu. Jeszcze wyraźnie chcę powiedzieć, że program jest policzony i to nie jest program, który zrujnuje budżet Ostrowa Wielkopolskiego, bo wiem, że taka teza przez moich politycznych konkurentów jest wysuwana.
I mam pytanie takie, bo
I powtórzę, tylko dokończę kwestię. Ja raz jeszcze, że ja nie widziałam obrońców tego budżetu w momencie, jak trzeba było wydać 1 800 000 zł więcej na budowę wiaduktu na Brzozowej. Tylko po to, żeby go 5 tygodni wcześniej skończyć przed wyborami. I wtedy nikt na sesji nie wystąpił i nie powiedział, co się stanie z tym naszym budżetem. Przecież to jest 1 800 000. Chcę wyraźnie powiedzieć, że miejskie becikowe, które ja bym chciała ostrowskim maluchom wypłacać, jeżeli będę przez 2 lata to robiła, to jeszcze nie zrównoważy nam to wydatków, które jednorazowo wydaliśmy na budowę fontanny na placu 23 stycznia. Więc naprawdę zważmy, o czym mówimy. I jeśli dzisiaj ktokolwiek chce powiedzieć, że inwestycja w ostrowską rodzinę jest inwestycją chybioną, no to ja gratuluję.
Karty zostały rozdane, jeśli chodzi o Radę Miejską. Tutaj nie ma wątpliwości, tutaj nie ma Pani absolutnie większości właśnie tego słowa.
Większości. Tak.
I jak sobie Pani wyobraża, jeśli Pani wygra wybory, realizację swoich projektów bez, umówmy się, poparcia w Radzie?
Pani redaktor, ja bardzo głęboko się nad tym zastanawiałam, bo to jest rzeczywiście sprawa, nad którą każdy prezydent musi się zastanowić i musi wiedzieć, jak może realizować swój program. I ja uważam w ten sposób. Radni, którzy dziś są wybrani do Rady Miejskiej Ostrowa Wielkopolskiego, To w pierwszej kolejności są przedstawiciele mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego, a dopiero w drugiej kolejności przedstawiciele takiej czy innej partii politycznej, takiego czy innego komitetu wyborczego. To jest dla mnie sprawa absolutnie jasna. I teraz każdy z tych radnych z imienia i nazwiska odpowiada przed swoimi wyborcami ze swojego małego okręgu wyborczego z podejmowanych decyzji. Przede wszystkim przed wyborcami, a nie przed partią czy komitetem wyborczym. I teraz jeśli prezydent miasta będzie miał dobrą ofertę dla tego miasta, będzie miał dobrą ofertę dla swoich mieszkańców, będzie miał dobrą ofertę dla danego osiedla, dzielnicy, a radni zagłosują przeciw, bo się będą kierowali dyscypliną partyjną, albo będą chcieli postawić na swoim, albo będą chcieli pokazać temu prezydentowi, kto tutaj tak naprawdę rządzi, to każdy z nich prędzej czy później będzie musiał zdać dokładny raport przed swoimi mieszkańcami, dlaczego nie chciał becikowego dla dzieci, dlaczego nie chciał tej drogi, dlaczego nie chciał dobrego rozwiązania dla mieszkańców Ostrowa. Myślę, że każdy 10 razy się zastanowi, zanim zrezygnuje z zagłosowaniem nad uchwałą na przykład, która będzie mówiła o obniżce cen za śmieci albo za bezpłatną komunikację w dniu 1 listopada. Więc to jest kwestia odpowiedzialności tych radnych za podejmowane decyzje. Druga rzecz, chcę też Pani wyraźnie powiedzieć i wszystkim Państwu, czy Ostrów Wielkopolski to jest jakaś samotna wyspa na tle samorządowej mapy w naszym kraju? Czy to jest jakiś ewenement? Czy takich przypadków nawet w południowej Wielkopolsce, nawet w powiecie ostrowskim, w którym prezydent nie miał większości w Radzie, nie było do tej pory? Były. W Raszkowie, w Odolanowie, w Poznaniu, w Szczecinie. Ja bym mogła Państwu przedstawić całą listę takich samorządów. Czy tam doszło do paraliżu miasta? Czy tam wszedł zarząd komisaryczny? Właśnie na tym polega umiejętność dialogu, współpracy i koncyliacyjnego nastawienia do tego, co jest dla nas najważniejsze, miasto i mieszkańcy. To dziś nie interesy partyjne są realizowane w Radzie Miejskiej. W Radzie Miejskiej mają być realizowane najlepsze projekty dla miasta Ostrowa Wielkopolskiego. I ja do tych pomysłów będę chciała przekonać każdego z tych radnych z osobna. W przeciwieństwie do prezydenta Urbaniaka, który przez 4 lata nas jako opozycji ani razu nie zaprosił na na spotkanie. Ani razu nie powiedział nam, dlaczego ma takie, a nie inne pomysły dotyczące budżetu czy projekcji tego budżetu. Ani razu nie próbował nas przekonać do swoich pomysłów. A już jak pomysły trafiały na komisję, to najczęściej na tych komisjach go nie było. Myśmy się przez 4 lata nie spotkali z panem prezydentem. Ja do niego pisma pisałam z wnioskami, na które mi nie odpowiadał. Więc my musimy wiedzieć, czy chcemy dialogu, współpracy opartej na partnerstwie pomiędzy Radą Miejską, prezydentem, a także instytucjami, Komisją Rewizyjną, czyli tymi instytucjami kontrolnymi, czy chcemy skupienia władzy absolutnej w jednym ręku. To jest dziś odpowiedź na pytanie. Ja na współpracę jestem gotowa, a mało tego, to, że dziś spotkaliśmy się w tym gronie i potrafiliśmy porozumieć się co do wizji naszego miasta, pokazuje, że jestem człowiekiem dialogu i współpracy. I taką współpracę i dialog z wszystkimi radnymi absolutnie deklaruję. Nie ma dla mnie dzielenia ludzi na lepszych i gorszych, tylko dlatego, że są z takiego, a nie innego komitetu wyborczego. I myślę, że wszyscy zrozumieją te argumenty i będą chcieli ze mną współpracować.
Jesteście się odnieść do programu pana prezydenta Jarosława Urbaniaka, bo ja szczerze mówiąc szukałem tego programu i nie wiem, jaki jest ten program.
Więc, szanowni państwo, ja też nie wiem, jaki jest ten program, choć kiedy ogłosiłam swój start w wyborach, to jakby od samego początku o ten program bardzo mnie pytano i dociskano wręcz. Ja taki program ogłosiłam dla miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Mało tego, ogłosiliśmy też 23 małe programy dla poszczególnych dzielnic, ponieważ moi kandydaci na radnych zrobili specjalne ankiety, przeszli przez swoje okręgi wyborcze, zapytali mieszkańców, co jest w ich dzielnicy, w ich okręgu najważniejsze do realizacji. I my dziś mamy nie tylko jeden duży program dla Ostrowa, ale także 23 małe programy dla poszczególnych dzielnic. I ja o swoim programie mogę mówić. Natomiast obserwowałam przecież również tą konferencję przed Ostrowskim Ratuszem i na pytanie o program pan prezydent powiedział, że chce tylko kontynuować. Więc ja po prostu nie odniosę się do tego pytania, bo nie wiem.
Czy to dobrze, że prezydent chce kontynuować, a nie przedstawia takiej szczegółowej wizji na następne lata i nie wytycza sobie celów, do których powinien dążyć i które powinien osiągnąć?
Ja nie jestem tutaj dzisiaj od tego i ta konferencja nie służy temu, żebym recenzowała poczynania pana prezydenta Urbaniaka odnośnie tego, czy on powinien mieć wizję, czy nie powinien mieć wizji. Taki miał pomysł na kampanię, taką kampanię prowadzi, bardziej może kampanię wizerunkową niż kampanię merytoryczną czy na argumenty. Bo dziś Ja sądzę, że moja propozycja do mieszkańców Ostrowa zyskała się z większą aprobatą, bo przy mojej naprawdę tej kampanii wizerunkowej zupełnie w takiej, powiedziałabym, niewielkiej, potrafiłam dotrzeć do mieszkańców, no właśnie z programem. Ja postawiłam od samego początku na program i na kontakty z mieszkańcami i na przekonanie ich do tego, że to, co proponuję, jest po prostu dobre dla mieszkańców Ostrowa i to przyniosło rezultaty. Pan prezydent, jak widać, bardziej postawił na tą kampanię wizerunkową, bo spogląda na nas jakby z każdego billboardu i z każdego baneru. Natomiast ja o programie nie wiem. I nie chcę recenzować tej kampanii. To jest decyzja pana prezydenta. Natomiast jeżeli pan mnie pyta, czy prezydent ubiegający się o ten najważniejszy urząd w mieście powinien mieć wizję i program, uważam i podkreślam z całą pewnością, to jest absolutne abecadło, to jest podstawa. Znaczy uważam, że bez programu i bez wizji nie ma w ogóle po co startować, bo trzeba wiedzieć, po co się startuje. Ja wiem.
W SMS-ach pani mówiła.
<laughs> To zabawna zupełnie historia, to do mnie te SMS-y też są przekazywane. To długi SMS, widać, że jak gdyby nie żałowano grosza na rozpowszechnianie tego SMS-a. Chodzi taki zabawny SMS po Ostrowie. Dla mnie on jest zabawny pod tytułem Postaw na urbanizację, a nie klimatyzację. Więc odpowiadam na to z przymrużeniem oka i mówię, że klimatyzacja w Ostrowie jest na pewno nie tylko w ostrowskich autobusach MZK, ale także, tak jak już mówiłam, przewietrzenie tego układu, którym bardzo mocno się w Ostrowie rozpanoszył, jest absolutnie niezbędne. Więc ja wszystkich namawiam na postawienie na klimatyzację.
Krótkie pytanie do Grupa jakaś.
Ja tylko mówię o sytuacji, a pan tych SMS-ów nie otrzymywał?
Grupę trzymającą władzę.
Pan tych SMS-ów nie otrzymywał?
Ale czy ja mogę dostać odpowiedź na pytanie? Czy pan jakąś grupę kogoś, nie wiem, Nie zaprzeczy.
Ale czy ja mogę...
podejrzewa o to, no.
No panie redaktorze, sądzi pan, że sama do siebie wysyłam te SMS?
Ja jestem poza podejrzewaniem.
No tak, liczymy.
Przecież obserwujecie portale społecznościowe, widzicie, co się dzieje, prawda? Ja tylko chcę powiedzieć, że jest to kampania, która jest mi obca, która napawa mnie po prostu obrzydzeniem i świadczy też w moim przekonaniu tak naprawdę o słabości, no, ale to już na pewno ocenią w sposób właściwy mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego i im to oddaję pod ocenę.